Na jednym, ja myślę, że tak, położyć.
Nie. Chociaż jest piątka na
No.
Prezesa Beatę Rosenweiger. Maja dwa tysiące dziesiątego roku udało się zorganizować pierwszą akcję honorowego krwiodawstwa Wampiriadę.
Podsumowując pięcio, pięcioletnie osiągnięcia, podsumowując pięcioletnie osiągnięcia należy wspomnieć.
Koło zrzeszało pięćdziesiąt siedem osób S W P W, studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej
Witamy bardzo serdecznie na spotkaniu jubileuszowym z okazji pięciolecia Akademickiego Koła Polskiego Czerwonego Krzyża przy Szkole Wyższej imienia Pawła Włodkowica w Płocku. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Karolina Sałek, sekretarz koła.
oraz prezes Karol Krajewski. Z tego miejsca pragniemy podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do rozwoju naszego koła i liczymy na, dal- na dalszą współpracę. Z tego miejsca również pragniemy podziękować w szczególności naszej pani opiekun, doktor Mariannie Cichockiej, za poświęcony nam czas i krzewienie.
Przede wszystkim zostałam tutaj zaskoczona tymi kwiatami, dziękuję bardzo, ale tak naprawdę to dzięki Wam mi się te kwiaty chyba nie, nale- nie należą, tak mi się wydaje, bo po prostu tylko czuwałam nad tym, co się w kole przez te pięć lat działo, ale to Wy przede wszystkim wykazywaliście bardzo dużą aktywność i dziękuję wszystkim wolontariuszom i dziękuję tutaj pani magister, która się teraz tak ładnie do mnie uśmiecha. Z tego miejsca chciałam podziękować prorektorowi Andrzejowi Gałkowskiemu również, który w sytuacjach trudnych, w sytuacjach trudnych, kiedy mieliśmy jakieś zawirowania, a po prostu wspierał, uśmiechał się ładnie i mówił, że to się wszystko samo rozwiąże i na pewno będzie fajnie. Tak było, tak było. Tak. Za wszystko ukłony do Was. I myślę, że współpraca będzie się rozwijała w dalszym ciągu pomyślnie. Także dziękuję bardzo.
Można?
Pani dyrektor, bardzo proszę.
Chciałam przede wszystkim serdecznie podziękować za zaproszenie. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w tej wspaniałej uroczystości. Jubileusz pięciolecia i te osiągnięcia, o których słyszeliśmy i które ja znam wcześniej, bo wiem, jak się odbywały, mieliśmy ciągły kontakt z akademickim kołem, są imponujące. Uważam, że koło działa prężnie i dzięki właśnie zarządowi i członkom, a także wsparciu władz uczelni, Mogły te wszystkie akcje się odbyć i mogła być prowadzona ta humanitarna działalność dla dobra drugiego człowieka. Wspieraliście wiele placówek i nasz zarząd rejonowy, i noclegownię, i inne placówki opiekuńczo-wychowawcze. Także z tej pomocy skorzystało wiele osób. Dzięki Wam jakość życia tych osób uległa poprawie. I cóż, bardzo dziękuję za wszystko. Liczę na dalszą działalność i dalsze sukcesy i chciałabym na pamiątkę podarować tą małą statuetkę jako podziękowanie od naszego zarządu. Bardzo proszę, to są podziękowania dla Akademickiego Koła za prężną, humanitarną działalność w Polskim Czerwonym Krzyżu.
Dziękuję ślicznie.
Gratuluję i jeszcze raz cieszę się bardzo.
Na pewno będzie na honorowym miejscu stała.
Państwu wszystkim za współpracę, za to, że koło może działać na terenie uczelni. Myślę sobie, że nasz rektor nie miałby słów, podejrzewam, że dlatego właśnie go nie ma i mnie wydelegował. No ja je mam z, z przyczyny ode mnie niezależnej. No, ja wiem, że dzięki takiej działalności jak wasze koło żyje moja córka i to jest rzecz niebagatelna. Cała działalność Polskiego Czerwonego Krzyża przyczyniła się do tego, że moja dziewiętnastoletnia córka żyje i jest na tym świecie, jest z kim porozmawiać, w różnych okolicznościach zresztą. No ja wyniosłem z, z mojego doświadczenia życiowego właśnie tą prawdę, że życie można traktować na dwa sposoby. Albo ono jest wieczną tragedią i wtedy jest powód do tego, żeby się załamać, żeby rozpaczać, żeby przeżywać, żeby... Cała masa różnych możliwości. Albo też ktoś dochodzi do wniosku po takich zasadniczych przeżyciach, że przeciwnie, że życie jest nieustającym teatrem, komedią, farsą momentami i trzeba się z tego śmiać, bo ten śmiech wynika z chęci pomocy ludziom. Jeżeli się jest osobą poważną, nie pomożemy. Nie pomożemy. Możemy upiec własny interes przy tej okazji, ale nie pomóc drugiemu człowiekowi. Więc stoję na stanowisku, że trzeba to robić dokładnie przeciwnie. Dokładnie przeciwnie to, co pani doktor mówiła właśnie. Wow, to się u-, u-, ułoży się, samo się ułoży, tak? Okazuje się, że w wielu przypadkach, ja nie mówię, że nie, nie, absolutnie. Chciałbym w tej waszej działalności, miejcie państwo wszyscy świadomość, że od tego zależy niejednokrotnie, zależy żyć, życie ludzkie, życie i zdrowie ludzi. I to trzeba wyraźnie podkreślać, bo my się koncentrujemy na papierach, na różnych... Nie, nie, to nie jest tak.
Jakiś konkretny człowiek uzyskuje od was pomoc. Dzięki waszemu wysiłkowi organizacyjnemu, czy dzięki temu, że oddał krew, czy że to jest bardzo konkretne. I to jest człowiek. Za tym jest człowiek. Za tym jest człowiek. Tak jak ja przed wami stoję, a za tym jest człowiek. Ja zawsze przy okazji tych wszystkich mszy, o, nie wiem, czy w tych warunkach, opowiadam o aniołku. No to jest właśnie to, prawda? Potem od tego aniołka można drugą stronę coś dostać. Na przykład optymizm. Wieczny, nieustający optymizm. I, i dalej pomagać ludziom. Czego wam życzę. Z pomocą naszej uczelni, z pomocą naszego rektora, z moją, z pani doktor, z wszystkich naokoło. Albo i bez. Bez też. Bez też się daje. Daje się, naprawdę. Naprawdę się daje. W każdych warunkach, bo my jesteśmy ludzie. To jest ten sam gatunek. My jesteśmy od tego, żeby sobie pomagać. Niezależnie od tego, jakie mamy tytuły, wykształcenia, doświadczenie zawodowe, wiek. To jest nieistotne. No oczywiście można to inaczej. Można się, oczywiście, można, ale to już ja od tego nie jestem specjalistą. Dziękuję, przepraszam.
Informacje o naszym kole można znaleźć, znaleźć na stronie uczelni, na Facebooku, na Facebooku, informatorze dla kandydatów i publikacjach książkowych z okazji dwudziestolecia uczelni. Zapraszamy, zapraszamy do zapoznania się ze wspomnianymi materiałami, znajdą się one tutaj na stole.